Witam serdecznie. Przedstawiam się, mam na imię Laurent, jestem Francuzem i mam czterdzieści sześć lat. Zostałeś zaproszony do odkrycia nowego systemu, ponieważ podobnie jak ja, prawdopodobnie masz dość firm, które nie płacą, masz dość skamów i Ponzi, wszystkich tych systemów, które nie trwają w czasie. W tej krótkiej prezentacji pokazuję Ci, jak możesz generować pasywne i aktywne zyski w czasie i postaram się wyjaśnić to tak prosto, jak to jest możliwe. Mam nadzieję, że prezentacja Ci się spodoba. Witam w MuQuant. Przejrzysty, w pełni zdecentralizowany ekosystem, który przeprowadza automatyczny handel arbitrażowy na zdecentralizowanych platformach finansowych w celu osiągnięcia zysków, które są natychmiast zdystrybuowane od siedmiu do piętnastu procent do społeczności. Oparty na audytowanych inteligentnych kontraktach, MuQuant jest w pełni zdecentralizowany i autonomiczny. System nie potrzebuje nikogo do działania. W ramach testów beta od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku MuQuant jest obecnie wdrożony, aby oferować swoje usługi społeczności kryptowalutowej. Czym więc jest inteligentny kontrakt, tak nazwany smart contract? Jest to niemodyfikowalny program dystrybuowany na blockchain, który działa bez pośredników w celu automatyzacji transakcji między stronami. Zalety: sto procent bezpieczeństwa, ponieważ jest zaprogramowany i nie może być zmodyfikowany. Działa przez cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jest bardzo szybko, jest autonomiczny, ponieważ nie potrzebuje nikogo. Jest to zaprogramowane. sto procent zaufanie, ponieważ wszystko jest zdefiniowane z góry bez żadnego pośrednika, więc nie ma potrzeby ufać firmie lub menedżerowi. MuQuant oferuje możliwość automatycznego uzyskania pasywnych zysków za pomocą dwóch narzędzi do handlu arbitrażowego bez żadnej wiedzy z Twojego strony. Flash Loan Arbitrage i M E V Arbitrage. Celem jest redystrybucji zysków osiągnięcia na rynku kryptowalut w czasie rzeczywistym. Czym więc jest arbitraż? Technika wykorzystywana przez MuQuant do osiągania zysków na rynku kryptowalut. Jest to strategia handlowa o stosunkowo niskim ryzyku, która wykorzystuje różnice cen między platformami wymiany kryptowalut. Polega ona na kupnie i sprzedaży tego samego aktywa na dwóch różnych platformach w celu osiągnięcia zysku kapitałowego.
Zaletą tego mechanizmu, który MuQuant zautomatyzował, jest to, że jest on przeprowadzony na, za pośrednictwem inteligentnego kontraktu w pojedynczej transakcji trwającej zaledwie kilka sekund. A ponieważ działamy w systemie zdecentralizowanym poprzez blockchain, wszystkie te transakcje można sprawdzać dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pokazuję Ci przykład przeprowadzony na stronie. Platform MuQuant, główna platforma, ma wszystkie informacje, które akurat potrzebujemy do czytania i dla naszej informacji. I na dole po wszystkie ewentualnie pytania, które możemy sobie zadawać, mamy rezultat, audit wszystkich tych smart kontraktów. Wystarczy tylko klikać na Cyberscope, na CoinScope i od razu mamy wszystkie rezultat i wyniki. Więc idźmy na arbitraż. Arbitraż pokazuje nam wszystkie transakcje, które są wykonane w ciągu cała doba. Wystarczy tylko klikać na jedna z nich i automatycznie jesteśmy przekierowani na tak nazwany otwarty książek blockchainowy od Binance Smart Chain. I widzimy, że ostatnią transakcja została wykonana dwie minuty temu. To jest niesamowite, jak tutaj wszystko jest rozszyfrowane, czytelne. Widzimy naprawdę wszystko, żeby tylko wszystkie banki tak pokazywali wszystkie transakcje, które są wykonane w ciągu doba, to byłby naprawdę fantastyczny. Ale niestety tak nie jest. Możemy klikać na drugą, nieważne na którą, i od razu też widzimy, że została wykonana siedem minut temu. To było dotyczące normalny e, arbitraż, a idziemy teraz na M E V Bot i widzimy, że to są też kolejne transakcje, które możemy też sprawdzić. Wystarczy tylko klikać na jedna linię i to samo e, widzimy transakcji, które została wykonana. Wracamy teraz do prezentacji. Co więc oferuje ten inteligentny kontrakt? Bardzo prosto. Aby zarobić co najmniej od siedem do piętnastu procent za depozyt w U S D T, aby wziąć udział w tym inteligentnym kontrakcie, minimalna stawka wynosi dziesięć U S D T bez maksymalnego limitu. Depozyt jest dokonywany za pośrednictwem łańcucha blokowego B N B Smart Chain przez użycie zdecentralizowanego portfela takiego jak MetaMask, Trust Wallet, portfel Coinbase i wiele innych. Teraz, gdyż już zrozumiałeś, w jakim sposobem MuQuant automatycznie zarabia pieniędzy, aby zasilić swój ekosystem, dowiedz się, jak działa podział zysków. Dzięki udziałowi w zyskach będziesz mógł co miesiąc zarabiać pasywnie od siedem do piętnastu procent.
Wszystko, co musisz zrobić, to pierwsze, wpłacać w U S D T, które zostaną zablokowane w Twoim sejfie na jeden rok. Zablokowanie tych U S D T w skarbcu uprawnia Ci w zamian do otrzymywania dochodu generowany przez ekosystem MuQuant każdego dnia. Oczywiście po jeden rok U S D T zostaną Ci zwolnione. Do Ciebie należy decyzja, czy chcesz je zatrzymać w skarbcu, aby nadal otrzymywać pasywne zarobki. Punkt dwa. Dzięki arbitrażowi system generuje zysków w U S D T, które są automatycznie wykorzystywane do zakupu tokenu M U Q T na zdecentralizowanej platformie wymiany MuQuant. Otrzymuj tokeny M U Q T bezpośrednio za swój osobisty zdecentralizowany portfel. Punkt cztery. Otrzymane tokeny M U Q T można w dowolny moment wymienić na U S D T. To od Ciebie zależy, czy chcesz poczekać na wzrost ich wartości, czy od razu je sprzedać. Aby skorzystać z tej zdecentralizowanej możliwości zautomatyzowanego arbitrażu, wystarczy wpłacać U S D T za pośrednictwem zdecentralizowanego portfela w skarbcu. Ile można zarobić? Wszystko zależy od ile chcesz tam wpłacić. Jeśli wpłacisz od dziesięć U S D T do cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć U S D T, możesz uzyskać pasywny zysk w wysokości siedem procent miesięcznie. Jeśli wpłacisz od pięć tysięcy do dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć U S D T, uzyskasz pasywne zyski w wysokości dziesięć procent. Następna kwota daje Ci możliwość zrobić dwanaście procent pasywnego zysku miesięcznie, a jeśli wpłacisz ponad trzydzieści tysięcy U S D T, otrzymasz piętnaście procent pasywnych zysków miesięcznie. Oczywiście możesz dokonywać wpłaty kiedy chcesz i ile chcesz i gromadzić je, aby zwiększyć swoje miesięcznie wygrane. Jak widać, MuQuant to całkowicie zdecentralizowany system otwarty dla wszystkich, łatwy do dołączenia i nie wymagający niczego więcej niż laptopa lub smartfona podłączonego do portfelu kryptowalutowego, aby zarabiać pasywnie. Ale to nie wszystko. Platforma MuQuant umożliwia członkom dzielenie się ofertą za pośrednictwem osobistego link i zdobywanie nagród wypłacanych w U S D T. MuQuant oferuje plan Unilevel, który pozwala zarabiać na bezpośrednich lub pośrednich zyskach członków obliczonych na podstawie pasywnych zysków wypracowanych przez społeczność. Będziesz mógł zarabiać na swoich bezpośrednio sponsorowanych członkach dwadzieścia pięć procent pasywnych zarobków, które otrzymali. Jeśli więcej członek otrzyma dziesięć dolarów w zyskach pasywnych, otrzymasz dwa i pół dolara.
Otrzymasz również piętnaście procent na drugim poziomie, dziesięć procent na trzecim poziomie, dwa procent na poziomie od czwartego do ósmego poziomu i na dziewiąty i dziesiąty poziom otrzymujesz pięć procent. Ale to nie wszystko. Masz również prawo do drugiego planu, tak nazwany plan różnicowy. Tutaj możesz zarobić od dziesięć do czterdziestu procent obliczonych od pasywnych zysków osiągnięcie przez wszystkich członków Twojej organizacji. I tak w nieskończoność. Aby korzystać z tego planu, wystarczy się zakwalifikować. Pierwszym krokiem jest Q jeden i polega na zgromadzeniu pięćset dolarów w osobistym skarbcu i dokonywanie trzydzieści tysięcy dolarów depozytu w swojej społeczności. Wtedy jesteś gotowy, aby piąć się do drabiny, aby korzystać i zostać. Z Q dwa musisz zgromadzić MuQuant o wartości tysiąc dolarów i mieć trzy członków w kwalifikacji Q jeden w trzy różnych zespołach w swojej społeczności. Aby osiągnąć inne kwalifikacje, wystarczy zwiększyć swój osobisty udział i mieć co najmniej trzy członków w trzech różnych grupach z kwalifikacji poniżej tej, do której sam dążysz. Siła MuQuant tkwi w jego społeczności i zautomatyzowanym, zdecentralizowanym systemie handlu arbitrażowego do osiągania zysków na rynku kryptowalut. Dzięki temu mechanizmowi zasila swój ekosystem, który obraca się wokół tokena o nazwie M U Q T. Token ten został wprowadzony na rynek w cenie dziesięć centów przy maksymalnej dystrybucji wynoszącej osiemnaście milionów i braku dystrybucji przez jego uruchomieniu. Jest to token o niskim wolumie, który będzie się kurczył, aby stworzyć rzadkość tokenu na rynku. Wszystkie tokeny, które można było wymienić na U S D T na platformie wymiany MuSwap, zostały spalone. Przyjrzyjmy się zatem, w jakim sposobem token ten będzie zyskiwał na wartości. Wszystkie zyski U S D T uzyskane dzięki arbitrażowi są wymieniane na token M U Q T, co automatycznie tworzy silny popyt. I odwrotnie, członkowie, którzy chcą sprzedawać token M U Q T za U S D T, nie mają wpływu na cenę, ponieważ wszystkie sprzedane tokeny M U Q T są bezpośrednio spalane, nie generując żadnych dodatkowych tokenów na platformie wymiany. Mechanizm ten ma zatem na celu zwiększenie ceny tokenów poprzez zmniejszenie podaży i zwiększenie popytu. Teraz już wiesz, dlaczego warto mieć tak najwięcej tokenów MuQuant w swoim zdecentralizowanym portfelu i dlaczego powinieneś trzymać je przez jakiś czas, zanim je sprzedasz. Weźmiemy przykład. Token kosztuje dziesięć cent, a ty dokonujesz wpłaty w wysokości tysiąc dolarów. W ten sposób gromadzisz siedemset M U Q T miesięcznie. Jeśli kilka miesięcy później ten sam token będą mieć warty więcej niż dziesięć cent, nie będziesz mógł zarobić siedem procent, ale może czternaście procent, dwadzieścia osiem procent, a dlaczego nie sześćdziesiąt procent? Ten protokół rozpoczynał się dwudziestego szóstego maja tego roku. Cena token był dziesięć cent. W ciągu miesiąca on już nabrał dziesięć procent i w tej chwili nawet jest na zero przecinek jedenaście procent. Aby wyprzeć rozwój tokena, zdecentralizowana społeczność MuQuant określiła również dokładną mapę drogową. Od teraz do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku celem jest rozszerzenie automatycznego handlu arbitrażowego w sieciach Arbitrum i Sui oprócz Binance Smart Chain oraz rozszerzenie protokołu wymiany MuSwap na blockchain Sui oprócz Binance Smart Chain. W dwa tysiące dwudziestego czwartego roku token zacznie być notowany na platformach giełdowych i udostępnienie społeczności kryptowalut. Życzymy wszystkiego najlepszego z MuQuant.